Dobrze. Dziś jest 14 września. Muszę to powiedzieć na głos. To, co wydarzyło się kilka dni temu, wstrząsnęło mną tak głęboko, że do tej pory czuję dreszcze. Zadałem Stwórcy pytanie, które przez lata paliło moje serce. Jak w ciągu 7 dni zamanifestować przyszłość, która odmieni całe moje życie? I wtedy zrozumiałem coś, czego nie spodziewałem się nigdy. Odpowiedź nie przyszła w słowach. Przyszła w doświadczeniu, we wstrząsie, w objawieniu, które zburzyło każdy mur mojej dotychczasowej wiedzy i praktyki. Na początku była cisza. Ale to nie była zwykła cisza. To była cisza tak gęsta, jakby cały wszechświat wstrzymał oddech, czekając, co się stanie. A we mnie chaos. Przeszłość, porażki, wspomnienia, strachy, wszystko zaczęło się podnosić jak kurz, który ktoś nagle wzburzył. I wtedy przyszło pierwsze uderzenie prawdy. Twoje ciało jest więźniem twojej przeszłości. Siedziałem oszołomiony. Kabała zawsze uczyła mnie, że naczynie przyciąga to, czym jest napełnione. Ale dopiero teraz zrozumiałem, że moje własne naczynie było pełne bólu, rozczarowania, niedokończonych historii. A więc jak mogłem oczekiwać światła, skoro ciągle trzymałem się cienia? I pojawiło się kolejne pytanie ostre jak nóż. Czego właściwie praktykujesz codziennie? Miłości? Wdzięczności? Czy może poczucia winy, gniewu i strachu? Zawstydziłem się, bo odpowiedź była oczywista. Wtedy Stwórca pokazał mi coś jeszcze głębszego. Każda myśl rodzi chemię. Każde wspomnienie wywołuje reakcję w ciele. I jeśli ciągle wracam do przeszłości, moja biologia wciąż wierzy, że to się dzieje teraz. Moje ciało nie odróżnia wspomnienia od realności. Zrozumiałem, że żyłem uwięziony w laboratorium własnych wspomnień. Że nie tylko dusza, ale i ciało stało się niewolnikiem starej opowieści. I wtedy usłyszałem jeszcze jedno, jak echo w moim wnętrzu. Jeśli naprawdę chcesz nowej przyszłości, musisz nauczyć swoje ciało emocji przyszłości, zanim ona się pojawi. To zdanie zmieniło wszystko. Nie mogłem już odłożyć tego objawienia. Nie mogłem czekać na cud. Zrozumiałem, że cud zaczyna się we mnie, że najpierw muszę poczuć miłość, radość i wdzięczność, zanim dostanę powód, by je czuć.
To było jak rozkaz, ale i jak obietnica. I tak rozpoczął się mój siedmiodniowy eksperyment. 7 dni, by zburzyć przeszłość i nauczyć się nowej melodii serca. Nie wiedziałem jeszcze, jak trudna i jak piękna będzie ta droga. Ale wiedziałem jedno. Nic już nie będzie takie samo.
Pierwszy dzień. Początek siedmiodniowej podróży. Obudziłem się z ciężarem, który przypominał mi, że przez lata nosiłem w sobie więcej przeszłości niż przyszłości. W głowie miałem pytanie, które zadawałem noc wcześniej. Jak nauczyć ciało emocji, których jeszcze nie przeżyło? Odpowiedź była brutalnie prosta. Musisz najpierw rozbroić swoje nawyki. Usiadłem w ciszy, zamknąłem oczy. I nagle zobaczyłem, jakby ktoś otworzył starą szafę pełną kurzu, wszystkie moje reakcje automatyczne. Ten gniew, który pojawiał się na drodze. To poczucie winy, które nie dawało mi spać. Ten głos wewnętrzny, który powtarzał: nie jesteś wystarczający. To było jak spotkanie ze swoimi demonami twarzą w twarz. I wtedy Stwórca zadał pytanie we mnie. Czy chcesz dalej karmić to, co cię niszczy? Odpowiedź nie była słowna. Była decyzją. Wziąłem kartkę i zapisałem 3 emocje, które mnie więziły. Gniew, lęk, poczucie braku. Patrzyłem na te słowa i poczułem, jakby patrzyły na mnie. Potem powoli przyłożyłem dłoń do serca i zacząłem oddychać. Nie wiedziałem, jak to się robi, ale nagle poczułem ciepło. Malutkie, kruche, ale inne niż cokolwiek, co znałem. To nie była jeszcze miłość. To był promień. Kabała mówi, że światło zawsze czeka, ale to my musimy uchylić naczynie. W tamtym momencie moje naczynie pękło choćby na sekundę. I wtedy wydarzyło się coś niepojętego. Poczułem wdzięczność bez powodu. Tak po prostu. Jakby moje serce powiedziało: dziękuję, że żyję. To było jak pierwszy oddech po latach duszenia się. Ale ciało się broniło. Umysł krzyczał: to bez sensu, to tylko iluzja. Chciałem przerwać, chciałem wrócić do wygodnego cierpienia, bo cierpienie jest znajome, a znajome zawsze wydaje się bezpieczne. I wtedy w ciszy pojawiło się zdanie. Jeśli uciekniesz teraz, pozostaniesz więźniem na zawsze. Zacisnąłem oczy. Wytrzymałem. Oddychałem głębiej. I nagle przez krótką chwilę poczułem coś, co trudno opisać. Spokój, jakiego nie znałem nigdy wcześniej.
Drugi dzień. Obudziłem się z uczuciem, jakby coś niewidzialnego czekało na mnie, tuż za progiem codzienności. Nie byłem to ja, kto szukał przyszłości. To przyszłość zaczęła szukać mnie.
Od rana czułem dziwną lekkość, jakby powietrze miało inną gęstość, jakby każdy krok prowadził mnie ku czemuś, co już istniało, choć jeszcze nie było widoczne. Usiadłem i zapytałem w ciszy. Czym jest moja wizja? Co naprawdę chcę stworzyć? I wtedy obraz pojawił się sam. Prosty, czysty, krystaliczny. Nie była to lista rzeczy, nie katalog pragnień. To była scena.
Trzeci dzień, najtrudniejszy ze wszystkich, bo tego dnia musiałem stanąć naprzeciw zamkniętego serca. Od rana czułem opór, jakby moje ciało mówiło dość, nie rób tego więcej. Każda próba wejścia w ciszę kończyła się rozdrażnieniem, zamiast pokoju – napięcie, zamiast wdzięczności – złość. Wtedy pojawiła się myśl, tak wyraźna jak ostrze. Otwórz serce. Ale jak otworzyć coś, co od lat było zamknięte na 7 spustów? Powiedziałem do Stwórcy. Nie umiem. Nie potrafię. Zraniłem i zostałem zraniony. Jak mam teraz czuć miłość? I wtedy usłyszałem coś, co mnie przeniknęło. To, co praktykujesz codziennie, staje się twoją prawdą. Jeśli praktykujesz gniew, jesteś gniewem. Jeśli praktykujesz strach, jesteś strachem. Zacznij praktykować miłość, nawet jeśli jej nie czujesz. To było jak objawienie. Usiadłem ponownie. Położyłem rękę na sercu, oddychałem powoli. Wyobraziłem, że otwieram drzwi, za którymi jest światło. Na początku było pusto, nic, zero emocji, tylko wyobrażenie. Ale po kilku minutach coś zaczęło się zmieniać. Pojawiło się ciepło. Małe, kruche, ale prawdziwe. To było jak pierwszy promień słońca w ciemnym pokoju. Serce zaczęło bić inaczej, spokojniej. I nagle przyszło uczucie, którego nie da się wymyślić. Wdzięczność. Nie za coś konkretnego. Wdzięczność sama w sobie. To uczucie było tak silne, że poczułem łzy w oczach, bo uświadomiłem sobie, nigdy wcześniej naprawdę nie kochałem siebie. Kabala uczy, że miłość nie zaczyna się na zewnątrz. Ona musi najpierw znaleźć dom wewnątrz. I tego dnia dotarło do mnie, że całe życie czekałem, aż ktoś otworzy moje serce z zewnątrz. A tymczasem drzwi miały klucz. I ten klucz zawsze był we mnie.
Pod koniec dnia wydarzyło się coś niezwykłego. Spotkałem kogoś, kto dawniej przywoływał we mnie ból. Tym razem spojrzałem mu w oczy i nie poczułem nienawiści. Nie poczułem nawet żalu. Poczułem tylko spokój. To był cud, mały, ale wystarczający, bym wiedział, serce zaczyna się budzić. Trzeci dzień zakończył się prostym przesłaniem. Twoje serce nie otworzy się od razu, ale jeśli wytrwasz, stanie się twoim największym magnesem.
Czwarty dzień. Dzień, w którym odkryłem, że wdzięczność to nie emocja dodatnia. Wdzięczność to klucz, który otwiera niewidzialne drzwi. Od rana czułem, że muszę zrobić coś innego. Nie tylko myśleć o przyszłości, nie tylko wyobrażać sobie sceny. Tego dnia miałem poczuć wdzięczność tak głęboko, że moje ciało uwierzy, iż przyszłość już się wydarzyła. Ale jak dziękować za coś, czego jeszcze nie ma? Usiadłem, zamknąłem oczy i wziąłem trzy powolne oddechy. Na początku czułem pustkę. Pustkę, która bolała. Ale wtedy w sercu pojawiło się jedno zdanie. Dziękuj, jakby to już było twoje. Powtarzałem w myślach: dziękuję za miłość, która mnie otacza. Dziękuję za przyszłość, która już puka do moich drzwi. Dziękuję za to, że jestem pełny, choć jeszcze nie widzę dowodu. I nagle coś się zmieniło. Ciało zaczęło reagować. Ramiona się rozluźniły, oddech stał się lżejszy. W klatce piersiowej pojawiło się ciepło, które powoli rozlewało się na całe ciało. To uczucie było tak intensywne, że miałem wrażenie, jakby we mnie otwierała się nowa przestrzeń. Kabala mówi, światło zawsze odpowiada na naczynie, które jest gotowe je przyjąć. Tego dnia zrozumiałem, że wdzięczność tworzy największe naczynie. Bo wdzięczność nie prosi, wdzięczność już posiada. Wdzięczność jest dowodem, że przyszłość istnieje, zanim ją zobaczysz. Wieczorem, gdy wracałem do domu, wydarzyło się coś niepojętego. Otrzymałem wiadomość, propozycję, na którą czekałem od miesięcy. Wcześniej to marzenie wydawało się odległe, prawie niemożliwe. A jednak pojawiło się nagle, bez ostrzeżenia. I wtedy pojąłem. To nie przypadek, to rezonans. Czwartego dnia moje serce nauczyło się nowego języka. Nie języka braku, lecz języka wdzięczności, który otwiera drzwi do nieskończonych możliwości.
Piąty dzień minął, a ja czułem, że coś się zmieniło nie tylko we mnie, ale i wokół mnie.
Jakby niewidzialne nici zaczęły splatać moje myśli, uczucia i wydarzenia w jeden wzór. Szóstego dnia stało się jasne. To już nie ja szukałem dowodów. To wszechświat zaczął układać przede mną znaki, które mówiły: twoje serce mówi prawdę, idź dalej. Tego dnia obudziłem się bez lęku. Nie potrzebowałem dowodów, nie czekałem na potwierdzenie, po prostu czułem. Wdzięczność stała się moim oddechem. Miłość moim językiem. I wtedy wydarzenia zaczęły przychodzić same. Wiadomości od ludzi, którzy kiedyś byli daleko, okazje, które pojawiały się jakby znikąd, spotkania, które niosły w sobie sens. To było jak potwierdzenie. Kiedy serce jest otwarte, rzeczywistość nie ma innego wyjścia, jak tylko się dostroić. Pod wieczór wyszedłem na spacer. Niebo było pełne gwiazd. Spojrzałem w górę i po raz pierwszy od lat nie czułem się samotny. Czułem, że jestem częścią czegoś większego, że moje pytanie do Stwórcy nie pozostało bez odpowiedzi. Bo odpowiedzią nie były słowa. Odpowiedzią